Peja, Kaczor, Góral, Pich, Borixon, Kajman, Sobota, Miodu.
Jeżeli miałby to być dla nas nawet ostatni dzień, my nie sprzedamy się nikomu, nie odejdziemy w cień. Jeżeli czujesz, że mówimy teraz prawdę twardą, 100% serca i duszy na koncertach z
Na stówę, 100% to jest hardcore jak Litwa. Ja pożyczę ci ten szmal, lecz ty na tym nie skorzystasz. Witam na stówę, mam w czubie połowę. Do dna na szybko, to oldschoolowy wyskok. Stąd jak się wahasz, oto nowa flacha. Suko urywa się wahacz, oto rap przerwie na macha. Dla niedowiarków blacha, mój rap 100% dosadnie. Na głowę patrzy spadnie, nie chciej wylądować na dnie. Nieładnie, że wnikasz w ten rap, to ta muzyka, to ekipa z grupy podwyższonego ryzyka. Spróbuj przyfikać w przebiegach, masz już plecy. Każdy z nas to rap na stówę, a nie gówno dla hesy. Już na sam koniec, pozdrowienia dla słuchaczy. Partaczy.